Alergia to jest taka choroba, która jest wywołana przez czynniki, które dla części ludzi są bezpieczne, a dla części powodują chorobę, powodują różne objawy związane z uczuleniem. Za to uczulenie odpowiedzialny jest poziom przeciwciał. Te przeciwciała określamy mianem klasy IgE i kontakt takiego alergenu zewnętrznego z tym przeciwciałem IgE powoduje wystąpienie różnych chorób alergicznych. Najczęstszą chorobą alergiczną w Polsce jest alergiczne zapalenie śluzówki nosa oraz alergiczne zapalenie spojówek i ta choroba obejmuje do 40% polskiej populacji. Kolejną najczęstszą chorobą alergiczną jest astma oskrzelowa, która występuje u 10% dorosłych. Inaczej i są troszeczkę inne choroby w wieku dziecięcym i wieku dorosłym. I tak u najmłodszych naszych pacjentów, czyli do pierwszego roku, najczęściej mamy do czynienia z alergią pokarmową. Zaraz potem jest atopowe zapalenie skóry. Następnie u dzieci między 5 a 10 rokiem życia rozwija się astma oskrzelowa. Po 10 roku życia najczęściej występuje alergiczny nieżyt nosa. Ilość alergii z roku na rok rośnie. Związane jest to z faktem, iż żyjemy w coraz bardziej sterylnych warunkach, jest coraz mniej zagrożeń, szczególnie jeśli chodzi o choroby pasożytnicze, i nasz układ immunologiczny, który nie lubi się nudzić, a nie musi walczyć z pasożytami, rzadziej walczy z infekcjami, w związku z tym znajduje sobie wroga pod tytułem alergen i dzięki temu wrogowi może sobie tak jakby wykazać, że w tym naszym organizmie jest ważne, że coś zwalcza. Niestety zwalczanie alergenów kończy się zwykle jakimiś objawami chorobowymi, albo nieżytem nosa, albo zapaleniem spojówek, albo zapaleniem oskrzeli i astmą oskrzelową, czy zapaleniem skóry i atopowym zapaleniem skóry.
Podstawowym narzędziem w diagnostyce chorób alergicznych są testy. Testy skórne, tak zwane prick testy. Wykonywane są one prawie w każdej poradni alergologicznej i te testy możemy podzielić na testy na alergeny wziewne, takie jak pyłki, jak sierści zwierząt, jak roztocza kurzu domowego czy pleśnie, oraz na testy na alergeny pokarmowe. Oprócz testów można wykonać bardziej dokładne badanie, to już się wykonuje badanie z krwi, gdzie oznacza się poziomy swoistych IgE skierowanych na konkretny alergen. Na przykład sprawdzamy, jaki jest poziom IgE na pyłki roślin, sierści zwierząt, czy dokładnie na przeróżne pokarmy. Te badania są bardziej specjalistyczne, wykonywane są rzadziej, ale nasze laboratorium w Centrum Diagnostyczno-Terapeutycznym Medicus dysponuje różnymi panelami, czyli takimi zestawami do oznaczeń poziomu swoistych IgE. Bardzo ważne jest to, iż od niedawnego czasu dysponujemy takim panelem 5 alergenów mleka krowiego. Najczęstszą alergią u dzieci, u niemowląt jest alergia na mleko krowie. Występuje ona dość często, ponieważ do 10% dzieci może mieć tą alergię. Z alergii na mleko my wyrastamy, ale w tym pierwszym roku życia dzieci cierpią, bo mają albo kolki, albo wzdęcia, biegunki, niekiedy anemię z niedoboru żelaza i oczywiście zmiany skórne pod postacią tak zwanego wyprysku, gdzie zmiany obejmują skórę policzków, skórę zgięć łokciowych, podkolanowych. Ten taki panel nakierowany właśnie na alergeny mleka ma to do siebie, że testuje nam poziom swoistych IgE na bardzo konkretne, takie małe alergeny, które wchodzą w skład mleka, takie jak kazeina, laktoalbumina, laktoglobulina. I dzięki temu panelowi możemy rzeczywiście stwierdzić, czy dziecko jest uczulone na mleko, czy nie jest. Do tej pory dysponowaliśmy raczej tylko takim dużym alergenem, który się nazywał mleko. Okazuje się, że jak się wykonywało czy to testy skórne, czy nawet testy z krwi, to nie można było wykazać alergii. A odkąd wykonujemy tak dokładne badania, jak takie małe Komponenty alergenowe, które wchodzą w skład mleka, możemy w 100% powiedzieć, czy dziecko, czy pacjent jest uczulony na mleko, czy nie. To jest bardzo ważne, ponieważ dysponujemy pełną gamą różnych mlek zastępczych, hipoalergicznych, które na receptę może matka wykupić dla dziecka i dziecko może nie mieć żadnych dolegliwości, jeżeli będzie tylko karmione odpowiednim mlekiem, który w tym przypadku jest lekiem dla tego pacjenta i stosowanie takiego mleka hipoalergicznego powoduje, że całkowicie ustępują objawy. Takim sposobem swoistym i charakterystycznym dla alergologa jest odczulanie. Odczulanie polega na tym, że podaje się czy to w iniekcjach podskórnych, czy to na przykład w kroplach podjęzykowych, czy w tabletkach, podaje się alergen przez odpowiedni długi czas od 3 do 5 lat i powodujemy, że pacjent zaczyna dany alergen tolerować. Oczywiście nie wszystkie choroby alergiczne mogą być leczone tym sposobem, ale jest to sposób bardzo skuteczny w przypadku leczenia alergicznego zapalenia spojówek, alergicznego zapalenia śluzówki nosa, jak również niektórych lżejszych postaci astmy oskrzelowej. Dlaczego warto się odczulać i stosować tą metodę? Po pierwsze, odczulani pacjenci nie nabywają uczuleń na kolejne alergeny. Na przykład jeżeli pacjent jest uczulony tylko na pyłki traw i odczulamy tego pacjenta, to jest duża szansa, że on nie uczuli się na kolejne pyłki, na sierści czy na pleśnie. Natomiast pacjenci nieodczulani mogą tak jakby uczulać się na kolejny alergen. Kolejna sprawa, oczywiście odczulanie to jest tolerancja danego alergenu. Jeżeli ktoś na przykład ma kota w domu, nie chce się z kotem rozstać, to można go na tego kota odczulić i może z tym kotem dobrze współistnieć bez żadnych objawów chorobowych. I kolejny bardzo ważny argument za tym, żeby odczulać się, to jest to, że pacjenci z alergią wziewną, z alergicznym nieżytem nosa odczulani nie rozwijają astmy oskrzelowej. Także są trzy argumenty za tym, żeby odczulać. Przypomnę, to jest uzyskanie tolerancji alergenu, zahamowanie rozwoju alergii na inne substancje i zahamowanie rozwoju astmy oskrzelowej. W przypadku alergii pokarmowej najważniejszą rzeczą jest leczenie dietetyczne. Mówiłem już o mlekach zastępczych hipoalergicznych, które są świetnym świetnym lekiem w przypadku alergii dziecięcej, a w przypadku dorosłych to przede wszystkim eliminacja niektórych pokarmów. Musimy tylko pamiętać, że są pokarmy, na które jesteśmy uczuleni, dlatego że jesteśmy uczuleni też na pewne alergeny wziewne. Najlepszym przykładem tego jest alergia na pyłki brzozy i pyłki bylicy, ponieważ wielu pacjentów uczulonych na brzozę i na bylicę reaguje zapaleniem i objawami na wiele owoców i warzyw. I warto pamiętać, że jeżeli ktoś jest uczulony na brzozę czy na bylicę, to szczególnie w okresie pylenia tych roślin, po zjedzeniu brzoskwini, po zjedzeniu jabłka, po zjedzeniu innych owoców może mieć nasilone objawy. Ale tutaj leczenie odczulające na pyłki bylicy czy na pyłki brzozy niekiedy przynoszą ulgę tym pacjentom, którzy są również uczuleni na alergeny pokarmowe związane krzyżowo z tymi pyłkami.